Cześć. Ten wiersz napisałam niedawno dla moich bliskich, którzy odeszli. Spokojnego wieczoru. Spokojnego wieczoru, mój miły, jasnych gwiazd nad głową i dobrych snów. One mi już powiedziały, że jesteś szczęśliwy, nie tęsknisz, jak ja do ciebie. Dziękuję, że przychodzisz tak łagodnie, z ukojeniem i uśmiechem, który tak dobrze pamiętam. We śnie jest jeszcze prawdziwszy i ty tak blisko, a tak daleko. Przytul mnie skrzydłem niebieskiego anioła, gdy zasypiam z sercem ociężałym od tęsknoty. Niech Twoje ramiona z nieba otoczą mnie ciszą i spokojem na moją drogę ku Tobie, oświetloną modlitwą i światłem lampionu.